Że jest imię i nazwisko, tak?
Nie, że jest wiek w ogóle, który nie kwalifikuje się.
A no tak.
No.
Ale powiedział, że za dwa lata ma osiemnaście.
No.
Ale nie.
Za dwa lata jak będziemy robili konkurs, stary jesteś w ten. Dzięki za suba, byku. Okej, dobra, ktoś wrzucił to ten.
Zero-jedynkowo.
To jest Braille?
Nie, to jest Kod Morsa.
Co jest?
O kurczę.
Jak to sprawdzić?
Szybko, Google, Google ten, Google tra, y, Braille Translator i lecimy, próbujemy.
Patecki jak się odpalił.
Braille
Jak to?
Daj kamerę na wszystkich
e, translator, okej, git.
Nie, tak jest git.
Zobaczmy. Y, oj, źle. Tu jakieś coś takiego spróbujemy. Y, tylko że to jest z tego.
Angielski dałeś.
Oj, ale...
No, dobra.
Ale to nie jest, to...
To...
Co to jest? Czat.
Dobra, to... to, to, S, nie, nie Braille, S O S, kurde, ale zdupcyłem. S O S, jak się, nie, jak się, to jest Morsa, Morsa.
Braille'a.
Właśnie nie wiem, co ja Braille'a.
Chodziło mi o S O S-a, nie?
O S O S.
Mors.
Dobra, cholera jasna.
Jak to? O, jest tutaj. Dobra.
Patec, weź usiądź.
Z drugą stronę.
Dobra, to jest dobrze.
Czy tak nic nie widzę?
Y, y. Mimaj to brzdąc!
Ja bym tutaj, ja bym to przejść!
Ej, ale w ogóle...
To to przejść!
Złota karta!
Daj to przejść, daj to przejść, no.
Strasznie mocno.
To jest to? Nikt się nie spodziewał.
Nikt, to jest, no, naprawdę.
Czuję, że każdy potrzebował tego.
Tak, tak. Jejku, jak chciałem usunąć ten komentarz wcześniej.
Dobra. Y, wygrałem odcinek jeden z dziesięciu, pora na kolejne wyz wyz wyzwanie. Je jeśli wygram, tatuuję logo ekipy.
O.
To jest zweryfikowane, to info, że wygrał.
Że wygrał,
Serio?
Tak, tak.
Ej, fajnie, Fajnie by było zobaczyć taką osobę, jak sobie radzi nie tylko, prawda, powiedzmy intelektualnie, ale również tak hu, hu.
Sześć, jest.
Ja myślałam, że będzie trudno pokonać, jak pachnie patecki.
Delete.
O,
Dobra. trzydzieści cztery koszulki, sześć bluz, buty New Balance X ekipa, komplet breloczków, tak, tak, tak. Komplet opasek i wiele innych gadżetów z ekipa to nosi. Zmuszony więc jestem zamówić coś damskiego.
Dobra, już myślałem, że się do odrzucenia.
Tak, ja już tak myślę, dobra, co za przepolanka.
Fajnie, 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 fajnie.
Przeszło.
Przeszło.
Fajnie.
I w takim razie czat, dwadzieścia komentarzy zostało wybranych spośród sześćdziesięciu.
Kolejne głosowanie.
Prawie i znów głosujemy. Teraz, żeby przejść, trzeba mieć siedem.
Dobra, i lecimy znowu.
siedem trzeba mieć?
Znaczy, albo jeszcze zanim to zrobimy, czy ktoś ma jakichś faworytów do top szóstki, z tego co pamiętacie?
Ja mam-
Okej, okej, bardzo dobry pomysł.
Kurde, od nowa.
Ja mam tego z...
Ale nie, czy ktoś wam utkwił w głowie, nie daliśmy go do top sześć. Bo mi ten chłopak na ficie według mnie powinien być w top sześć. nie?
Jest, tak, tak, dla mnie też.
No, on jest fajny.
Też.
No ja też
Brzdąc jest, tak? Brzdąc,
Brzdąc jest.
Jest dla mnie ogólnie na pierwszym miejscu.
No, pierwsza nuta.
Górale, brzdąc i ja bym...
I ten na ficie.
Kwestia, czy pasuje wszystkim na ficie.
Ja jestem najbardziej
Tak.
Okej.
Ja tak samo.
Postarajmy się...
Czyli mamy trzy miejsca będą dodatkowe jeszcze.
Okej.
Yy, co, które?
Tam u góry będziesz miał.
Zobacz sobie, jaki masz link.
To? Jesteś moją
Tak, to jest to.
Zobacz, masz tutaj.
inspiracją.
To jest chyba to.
No.
Aha.
Michael.
Co ziewasz, kurde?
W pięć.
Co ty robisz? Weź
Jak jest spako, spako, nie?
Chciałem cię obudzić, wiesz? Wiesz, wybacz, wybacz.
Ja też
Tak, to jest to. Dobra, w takim razie mamy trzy miejsca na top sześć wybrane. Brakuje jeszcze trzech.
Trzech. I rezerwy.
Dobra.
E, I później rezerwowych pewnie jest drugie tyle.
Nie, rezerwowe zostają po prostu.
To są rezerwowe.
Tak, wszystkie są rezerwowe, no.
Dobra.
Dobra, to co? Y, Mistrzostw, Mistrzostwa Polski trójbój alkoholowy imieniem Jakuba Pateckiego.
Dobra, głosujemy.
No ja daję, y, ja daję y, powiedzmy...
A nie możemy wszystkich jeszcze raz przeczytać?
A po kolei będziemy jechać.
No tak.
Aha.
I...
No. Jeśli wygram, to zorganizuję Mistrzostwa Polski w trójbole alkoholowym imienia Jakuba Pateckiego.
No.
Głosujemy. Trzy, cztery.
No ja daję, bo cię kocham, nie?
Ja chciałbym wziąć udział.
Raz, dwa, trzy, cztery głosy teraz.
Dobra, i lecimy dalej.
Nie usuwaj, tylko po prostu lecimy dalej.
E, z- zależy na tym, żeby powąchać Pateckiego.
Ale siedem wchodzi, siedem wchodzi.
E, żartuję, dom też spoko, ale jak pachnie Patecki. Dzisiaj na przykład y, się myłem bardzo szybko.
Ja jestem za
To jest śmieszniejsze niż tamto, uważam.
Okej. Tylko że tutaj, tutaj...
Cześć, cześć, trzymajcie.
Trzymajcie, halo, bo nie wiem ile jest.
Ile jest osób?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Czyli też nie, nie przechodzi na no.
Dzięki za suba. Jestem wicemistrzynią świata w zapasach.
No, zapasy, głosujemy.
Trzy, cztery.
To jest git.
Mistrz, za mistrzynię świata ja daję, bo to jest e, mistrz, być mistrzem albo wicemistrzem świata w czymś.
Jest masakra, no.
Masakra.
A ogólnie jest tak, że teraz wybieramy, wiecie, te, jeszcze trzy osoby do top sześć, one, te wszystkie inne osoby są jako lista rezerwowa, nie?
No i co, Karolku, tak jesteś mądry w internecie? Zobaczymy, czy mnie wybierzesz.
Ja nie jestem
No ja nie wybiorę.
Ja jestem za.
Ile? Trzymajcie.
Trzy osoby.
Okej, nie przeszło.
Błońskiego nie
Spełnijcie moje marzenia, a tu nutka o was, I love you. Y, przy, przypomnijmy sobie tylko, która to była.
To jest-
To nie był ten...
Na gitarze, no.
Aha, to była gitara, tak? Okej.
Może też, żeby nie, nie tylko nutki, nie? Wygrywały. Może też.
Okej, Głosujemy,
No ale to głosujemy, nie?
Okej, okej, okej.
no.
Tam było zestawienie chyba, wiecie o co chodzi?
Trzy. Trzy, cztery. Mamy raz, dwa, trzy, cztery.
Dobra.
Cztery. Ja też, no, no już nie ma znaczenia. Chcemy zrobić tam studio nagrań, więcej o nas na filmiku. To są ci, co tam w, tak ten. Okej, no, trzy, cztery. Mi to się podobało.
A którzy to byli? Którzy to byli?
Ta czwórka taka.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Przeszli! Przeszli!
Tak.
Gratulacje.
Fajnie, fajnie. Czu,
Kogo wybiorą?
Nie, nie, kogo wybiorą, my już wybraliśmy.
bo czuję, czuję, że, czuję, że mogliby taką szansę dostać troszeczkę, nie? Faktycznie.
A później...
A, bo oni mieli
Tak, bo tylko liczy się tylko jedno zgłoszenie, nie? Więc y, oni nie mogą sobie wybrać, bo byłaby dyskwalifikacja zgodnie z regulaminem.
Okej.
Wygrałem odcinek jeden z dziesięciu, pora na kolejne wyzwanie. Jeśli wygram, to tatuuję logo ekipy.
Ja jestem za tym.
To jest mocne.
Czy my wybieramy...
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A i tak było siedem, dobra.
Dobra.
Przeszło!
Jestem fanem.
Czyli mamy jedno miejsce jeszcze w top sześć, tak?
Tak.
Ale wiecie, musimy też przejść, musimy też...
Marta teraz Przejdzie ten chłop.
Bo... y,
Który?
Znaczy zostało nam dziesięć, z dziesięciu musimy brać jeszcze jeden, nie?
Jedno, ewentualnie możemy też dwa i później coś pozamieniać, wiesz o co chodzi? Może żeby ten- Okej.
Nie.
Hejka, chcę wam wygrać dom.
Teraz, nie?
Dlaczego chcę wygrać dom? Specjalnie na tej okazji zrobiłem krótki filmik, trwa niecałe dwie minuty. Co to było, pamiętacie?
To była ta dziewczyna chyba.
Nie, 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 to jest Eryk, no.
To jest Eryk.
A to nie jest ten coś...
To jest ten Marty!
Tak, tak, tak.
A, okej. Tak, to jest ten, ten taki, co Marcie się nawet
Marta?
Tak.
podobał.
Marta, twój Eryk.
Kurczę, ja jestem za tym. Ja jestem za tym. Wiemy jak, wiemy jak y, pan wygląda. Dla mnie jest y, super okej.
Pokazał się.
Trzy, cztery.
Też się podoba.
Ja...
Dobra, mamy.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
A możemy jeszcze przejść do góry?
Ale musimy, y, Resztę zobaczyć.
No zobaczmy resztę.
I ewentualnie...
Możemy zobaczyć, tak.
No.
Ale i tak już nie możemy y, cofnąć już, nie?
Możemy, no bo przecież nie, jakby te komentarze u góry nie miały w ogóle szansy się dostać w takim razie.
No.
Jak tak teraz zrobimy.
Powinniśmy wszystkie przeglądać.
No nie przeszło tak jakby do tego kolejnego etapu, nie?
No.
No dobra, dobra, no macie rację.
Dobra, dobra.
Ale pamiętacie, które wpisaliśmy?
Tak.
No dobra.
Tutaj, kurczę, trochę za długo, chociaż
No lepszego.
Dom do wygrania, proste, że biorę udział.
Antony Joshua by sam wystarczył.
Ja nie muszę w- wcale wygrać. Zrobię tam streama z dwadzieścia H, łowienie rybek, grzyby będą moczone w jacuzzi. Yy, Antony Joshua będzie też.
No głosowanie.
trzy, cztery.
Kurczę, fajne, ale...
trzy, cztery.
Dobra.
Okej. Aktualnie mieszkam w Holandii, niezbyt blisko, ale jak wygram, rzucam wszystko. Siadam w samolot i rywalizuję.
Okej.
No ile, no ile do mnie zadzwonicie?
Ja jestem za pierwsze miejsce na rezerwowej tutaj.
Trzy, cztery. Zbyt mało nawet. Cztery, Cztery głosy.
Cztery, no.
Dobra.
Chciałem wziąć udział w konkursie dla dobrej zabawy. Poznać autem, mogę latać samolotem.
To jest pilot, tak?
Tak.
Pilot, no.
Trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery osoby.
Cztery, no.
Czy dużo koszulek, dużo bluz i kupił dla dziewczyn.
Tak, to- no.
No. Trzy, cztery. Dwa, trzy głosy.
Okej.
Okej, tu mamy. Y, co?
Ziomal ten, który...
Konkurs całkiem fajny, ale pragnę jednego. Zamiast domku na zawsze chcę poczciwego.
Mi się, mi się to podoba.
No.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
To ile ja jestem warty?
Okej, okej.
To co, wpisać?
No, no, można.
Tak, tak.
Ale tylko na tydzień.
Okej, no.
Tak wpiszę.
Czyli to z- zaraz zobaczymy. Wybierzemy po prostu jedną z tą osobę, jako będzie pierwsza na rezerwowej, nie?
Dobra, dobra, dobra.
Yy, cześć, jestem Kuba.
dobra.
Chciałbym wziąć udział, ponieważ podkochuję się w Marcie.
No.
Poczytajcie mi dalej. bo ja nie wiem, co tam-
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Z błędem ortograficznym napisał.
Z błędem ortograficznym?
No wziąłeś napisał
O nie, tam było z błędem?
Co tam?
Wziąć.
Nie.
Wziąć.
Czyli z Krakowa.
Nie, nie może być z błędem.
Przeszło.
Tak.
Przeszło.
Przeszło. Jako
Jako tak.
A co tam jest napisane poza tym?
Siemka, jeśli będę miał możliwość wygrać, to przyjadę z plecakiem, k- który... A, i zrobię tego trzy sześć flipa, no. trzy, cztery.
To jest mocne, ja chcę to zobaczyć.
No,
Raz, dwa, trzy. Dobra, w takim razie y, na, mamy trzy osoby na pewno na top sześć.
Nie, mamy A.
I, trz- i, i sześć osób, z których musimy wybrać
Pięć.
Trzy.
Z pięciu trzy.
Z pięciu trzy.
Mhm.
Y,
Ja jestem zdania, że te dwa ostatnie są dokładnie na... Czyli podkupi się w Krzycha i w Martę bym dał jako listę rezerwowych.
No.
No, w sumie tak, w sumie tak.
Bo reszta to rzeczywiście...
Kochanki, Krzycha i Marty idą na listę.
No tak, no, no, w sumie, w sumie tak. Też tak.
Co?
Czy wszyscy się zgadzają?
Czy wszystkim pasuje?
Tak.
No,
Tak, jest okej? Jest okej?
Okej.
Dobra.
No to mamy.
Mamy to. E, skontaktujemy się z e, wygranymi.
Mamy dwie osoby, które będą jako pierwsze na liście rezerwowych. To są te kochanki.
A reszta-
A reszta będzie losowo, los, losowo wybierana, jakoś to wybierzemy.
Nie, no nie losowo, ale t- zgodnie z tym, jak Bo mamy zapis z live'a, nie?
Z kolejnością. Albo no, no właśnie, dokładnie.